W siódmej kolejce P K O Bank Polskiej Ekstraklasy Cracovia mierzyła się z Legią Warszawa, a w pierwszym składzie pasów Mateusz Klich. Po raz pierwszy po transferze wyjściowa jedenastka, a we wtorek Mateusz Klich był gościem programu Ekstraklasa Live. Serdecznie zapraszamy do obejrzenia dziewięćdziesięciominutowej rozmowy z zawodnikiem Cracovii. Kolejnym gościem Ekstraklasa Live będzie Rafał Górak już we wtorek o dziewiętnastej, a my już przechodzimy do meczu. Druga minuta gry. Rajović uderza, świetna interwencja Sebastiana Madejskiego. Co potem zrobił Alfarela? Fatalne pudło Francuza. Legia przystępowała do tego meczu po dogrywce w europejskich pucharach z Hibernian, dogrywce zakończoną szczęśliwie awansem Legii do Ligi Konferencji, stąd też sporo zmian w składzie. Między innymi pojawił się w wyjściowej jedenastce Wojciech Urbański. To właśnie on uderzał w tej sytuacji tylko słupek. Był też na boisku Burch, Alfarela, Rajović czy Damian Szymański, a więc namieszał w wyjściowej jedenastce trener Jordanescu, a w dwudziestej czwartej minucie pierwsza groźna akcja Cracovii. Alamari do Stoiljkovicia, Stoiljković szybszy od Burcha, napastnik Cracovii pakuje piłkę do siatki i pasy prowadziły jeden do zera. Ogromna radość na trybunach, dziś przy ulicy Kałuży ponad czternaście tysięcy widzów. Pierwszą szansę miał Stoiljković w tym meczu, pierwsze celne uderzenie Cracovii i od razu bramka. A całą tę akcję zaczął Mateusz Klich. Dla Stoiljkovicia to piąty gol w tym sezonie. W drugiej połowie Legia rusza do odrabiania strat. Przejął piłkę Damian Szymański. Piłkarz ściągnięty z A E K Ateny zagrywa do Recy. Arkadiusz Reca, tu jest Alfarela, broni Madejski, Rajović! jeden do jednego! Mileta Rajović z pierwszą bramką w tym sezonie w P K O Bank Polski Ekstraklasie i przy Kałuży mieliśmy remis jeden do jednego. W pierwszej połowie była na samym początku akcja Alfareli i Rajovicia, wtedy piłka do siatki nie wpadła, teraz już Rajović był bezbłędny. Chwilę później Cracovia próbuje ponownie wyjść na prowadzenie. Minczew kontra Stojanović, lepszy Bułgar i świetna interwencja Kacpra Tobiasza, który odbija tę piłkę w ostatniej chwili.
Majgard z rożnego, Perković! dwa do jednego dla Cracovii! Uśpiona defensywa Legii i Perković z drugim golem w tym sezonie. Legia straciła gola po rzucie rożnym z Hibernian, straciła też po stałym fragmencie gry z Cracovią. No to może Legia też odpowie po rożnym, dośrodkowuje Biczachcian, uderzenie Kapładiego za słabe, by zaskoczyć Sebastiana Madejskiego. Elitim Nsame, on wszedł na boisko w drugiej części gry, ale po chwili z tego boiska musiał zejść. Fatalna informacja dla kibiców Legii. Nsame z kontuzją, do tego wykorzystane już wszystkie sloty na zmiany, przeprowadzone cztery, ale w trzech przerwach i Legia musiała kończyć ten mecz w dziesiątkę. Biczachcian jeszcze próbował z rzutu wolnego. Kozioł piłki tuż przed Madejskim i bramkarz Cracovii odbija piłkę do boku. Ostatnia akcja w tym meczu i ostatni gwizdek sędziego Piotra Lasyka. Cracovia pokonuje Legię Warszawa dwa do jednego. A to oznacza, że Pasy są na drugim miejscu w tabeli. Dwa punkty straty do Wisły Płock. Z kolei Legia notuje drugą porażkę z rzędu w lidze. Legia jest na dwunastym miejscu w tabeli i ma siedem punktów. Cracovia Legia dwa do jednego.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.